Cześć, witajcie w montażowej fuzji smaków, czyli w kolejnym odcinku na kanale MontażSERIA. Dzisiaj na przykładzie filmu Camp w reżyserii Maćka Rotowskiego opowiem Wam o bardzo prostych zabiegach dźwiękowych, które pozwalają nam lepiej zbudować bohatera, lepiej zbudować historię i rozwiązać pewne problemy narracyjne. Camp to krótkometrażowy film dokumentalny o kurdyjskim obozie dla uchodźców w Grecji. W opowiadaniu przede wszystkim skupiamy się na historii kobiet mieszkających w tym obozie. Nasze dzisiejsze spotkanie zacznijmy od pierwszych scen filmu. Mamy tytuł, ujęcie chłopca obserwującego cały obóz. Ten chłopiec jest swego rodzaju narratorem przez cały film, ale w tej chwili nie on jest najważniejszy. Po chłopcu następuje seria ujęć kobiet wychodzących z pokoi. Wygląda to, jakby do czegoś się szykowały. A następnie przechodzimy do innego pomieszczenia, w którym również widzimy kobiety. Zależało nam na tym, żeby na początku filmu czuć było pewne napięcie, jakąś atmosferę ekscytacji, może niepokoju. No i same obrazy nam nie wystarczały, brakowało nam czegoś więcej. Chcieliśmy też zaznaczyć temat filmu. Dlatego zdecydowaliśmy się dodać tutaj dźwięk megafonu, nawoływania kobiet do stawienia się na zebraniu. Zaznaczyliśmy również temat tego zebrania, czyli kurdyjska kobieta w Europie. No i połączenie tego dźwięku z tym obrazem dawało nam jakiś kolejny, nowy poziom.
Το ΠΚΚ προείδαγε μια γραμμή δείχνοντας τον δρόμο της ελευθερίας και της απελευθέρωσης σε όλους τους απελευθερωμένους, προήγαγε μια νοοτροπία και βούληση ενός κόμματος που δεν κινέται κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Συγκρότησε τις αντάρτικες δυνάμεις του με νοοτροπία προστασίας και πέτυχε να δημιουργήσει έναν ελεύθερο λαό, δίνοντας θάρρος και ελπίδα σε όλη την ανθρωπότητα. Μπόρεσε και αναγέννησε τον κουρδικό λαό και συγκρότησε ένα δημοκρατικό έθνος, στηριζόμενο στην απελευθέρωση των γυναικών και στη δυναμική των νέων της κουρδικής κοινωνίας που είναι υπό γενοκτονία. Κυρίως με στωικές ιδεολογικές και οργανωτικές εξελίξεις στη γραμμή της γυναικείας απελευθέρωσης.
Σήμερα έφτασαν στο σημείο να μπορούν να παίξουν πρωτοποριακό ρόλο στις γυναίκες όλου του κόσμου και σε όλους τους κατακαιρματισμένους. Αναμφίβολα, η μεγαλύτερη επιτυχία του 2020.
Jinê me wê derkê giştî bi rêxistin bûne. Hûn dîbînin. Di Rojava de di her qadê jî jin bi rêxistin bûye. Di asta herî mezin de weke rêxistina jin em dikarin bêjin tekoşînekê dike, li ber xwe dide, şer dike, weke hevalê xort kêlekê wî şehîd dikeve. Yani roja îro zilam tenê şer nake. Jin jî şer dike, jin jî şehîd dikeve. Dîroka jin, tarîxa jin ji niva tê nivîsandin heval. Tarîxa jin çi xasa berî 5000 sal tune kiribûn, wêran kiribûn, dixwazin roja me îro dîsa eynî tişt bimeşînin. Lê ama jinê me yê çi Rojava dibe, çi li Bakur dibe, çi li Şengalê dibe dîrokê dinivîsîne heval.
Nie dość, że pomagało nam w zbudowaniu tej atmosfery, o której przed chwilą mówiłem, to zaznaczało nam też bardzo wyraźnie temat filmu. Wpływało również na to, że to, co robią kobiety w tych obrazach, od razu miało inne znaczenie. Wiedzieliśmy, że wychodzą właśnie na zebranie, które za chwilę się odbędzie. Oczywiście zostało stworzone to na stole montażowym. W rzeczywistości na miejscu nie było takiego megafonu, nie było takiego komunikatu, ale nie zaburza to nam na tyle prawdy, by można było to uznać za niewłaściwe albo za jakieś przegięcie. Bardzo nam to pomagało w narracji. Zobaczmy drugą scenę, która dla mnie jest równie ciekawa. Mamy tutaj kobietę, której syn uczy ją języka greckiego. Brakowało nam jakiegoś przejścia między tą sceną a następną. Znaleźliśmy ujęcie, w którym kobieta szykuje posiłek, ale samo w sobie to ujęcie nie było szczególnie ekscytujące. Nie dodawało nam wiele do narracji, nie budowało nam w żaden sposób tej postaci i mówiło tylko o tym, że kobieta szykuje posiłek dla swojej rodziny. Zdecydowaliśmy, że w offie, w atmosferze będzie również słychać nagranie lekcji języka greckiego z internetu. Automatycznie dzięki temu zbudowało nam się jakieś drugie dno tej sceny. Kobieta wykorzystuje swój czas na przygotowanie posiłku również do kontynuacji nauki języka greckiego. Jest to również w pewien sposób kontynuacja sceny pierwszej, gdzie jest mowa o tym, że kobiety powinny się dokształcać, że powinny uczyć się języków i powinny pracować nad sobą. Połączenie tego dźwięku z tym obrazem buduje nam postać, wpływa na to, że więcej rozumiemy, postać staje się ciekawsza.
اختو 8.
8.
خب.
Enia.
انیا 9.
Zeka.
زکا 10. بس دیگه تا 10 فعلا.
The phrase for I don't speak Greek is
Δεν μιλώ ελληνικά.
Δεν μιλώ ελληνικά. Now you say it.
Δεν μιλώ ελληνικά.
The phrase for do you speak English is
I trzeci przykład z tego filmu to końcówka. Mamy tutaj trzy dziewczyny, które rozmawiają ze sobą o traumatycznych wydarzeniach z przeszłości. Jak kierowcy ich autobusu terroryści z ISIS odcięli głowę, jak nad ich głowami latały kule i pociski. Scena trwa dosyć długo. Jest to scena, która trwa 4-5 minut. Brakowało nam czegoś na koniec. W pewnym momencie też rozmowa troszeczkę siadła, te historie nie były już tak ekscytujące i scena nie wytrzymywała, a brakowało nam dobrej puenty na koniec filmu. Znaleźliśmy w materiałach piosenkę śpiewaną tym razem przez mężczyzn o tęsknocie za krajem, o tęsknocie za ojczyzną. No i zdecydowaliśmy się połączyć tę piosenkę ze sceną opowieści dziewczyn. W pewnym momencie, gdy dialog dziewczyn nie był już tak mocny, tak ekscytujący i tak porażający, zaczęliśmy wyciszać dźwięk i zastępować go piosenką.
سنة. قالت ماذا السكينة شو قالت؟ قالتنا يا بنات إذا بس حدا منكم قرب عليكم، قال هن بدي قربها بدي أجيب السكينة حطها بجد بطنك بطن أختك، بس مشان إنه أي حدا ما حدا يقرب عليكم.
Ya Te fehm kir? Divê yanî di basê me de gî jinê ew bûne jor sî re bûne emrê xwe jor si salî re. Divê bes ew xwişka xwe biçûk bûne. Divê jinkekê kêr derxistî gotî ku bes DAIŞ nêzika we be ez kê çîkî we rakim we bikujim.
أري.
Gotî yanî ku bes nêzika we be ez kê çîkî we rakim we bikujim. Te nêzika we nebe.
Ya ez te şoş bikim. Pişta çemê te Feratê tu Kobaniya me ya şêrîn. Pişta çemê te Feratê tu Kobaniya me ya şîrîn. Çi şîran û mergoştî me
Połączenie piosenki z kontekstem tej sceny i z obrazem dziewczyn, które dalej kontynuują swoją rozmowę, sprawiły, że scena stała się bardzo mocna. Nie słyszymy, co dziewczyny opowiadają, ale możemy sobie dopisać po tym, jaką mają mimikę, jak się zachowują. Możemy sobie zbudować na tym wiele kontekstów, mając wiedzę na temat tego, o czym rozmawiały w pierwszej części tej sceny. Dodatkowo scena staje się dosyć poetycka, piosenka jest naprawdę przejmująca, więc podbijamy tak na dobrą sprawę emocje, które towarzyszyły nam nie tylko w tej scenie, ale również w całym filmie. W ten sposób puentujemy film, wchodzimy na napisy końcowe i kończymy. Tym samym kończymy ten odcinek. Dziękuję Wam za kolejne niesamowite spotkanie i do następnego.